W dzisiejszym odcinku Nadzwyczajnych Zwierząt odwiedzimy daleką Japonię. Tutejsza fauna jest wysoce zróżnicowana, a my zobaczymy dzisiaj dwa niesamowicie rzadkie gatunki. Oto kruk krawędziowy, zwany przez tubylców tokoyami. To specjalna okazja, gdyż większość czasu spędza on w swoim zaciemnionym gnieździe. Najwyraźniej inne zwierzę w okolicy wzbudziło w nim ciekawość. Tsuyu, samica żaby uroczej, wyszła ze swojego stawu na rekonesans. Nie spodziewała się jednak takiego towarzystwa. Żaby urocze i kruki krawędziowe mają w zwyczaju łączyć się w obliczu niebezpieczeństwa. Jednak w tym przypadku jest to zgoła inna okazja.
Lend me some air, please.
Tsuyu jest zdezorientowana. Nie wie, że Tokoyami wykonuje przed nią swój skomplikowany rytuał gotowy. Wystraszona przyjmuje pozycję obronną. Jej dźwięki ostrzegawcze przypominają odgłos zabawki dla psa. Widząc, że nic to nie daje, Tsuyu staje się agresywniejsza. Oto dźwięk wściekłej żaby. Tsuyu wydaje go z siebie, by oznajmić normikom, by wyszli z jej tablicy, lub gdy widzi kogoś rysującego jej zbereźne obrazki. To wystarcza, by spłoszyć Tokoyami. Kryzys został zażegnany.
Itami i Studly jako Tsuyu Asui i Tokoyami Fumikage. Brawa!